Nic kompletnie.
Halo, halo, kończy mi się bateria, ale ktoś tu krzyczy.
dwanaście A. Siedzą Polacy i zapraszają do debaty.
W tej chwili na Wiejska dwanaście A siedzi jakiś pan, wykrzykując to, co
Polak siedzi, nie jakiś pan, tylko Polak!
Nienawistne okrzyki. Tak się złożyło, że ja jestem posłem, razem z panem posłem Glukiem, razem z panem posłem
Chodź do środka, bo pan się zabije.
Nie. Eee, chciałem to zgłosić.
Mogę nagrać?
To jest coś niesamowitego, niesamowitego, że w centrum Warszawy. Tak. Wiejska dwanaście A, ogródek czytelnik. Śródmieście.
Właśnie Antyukraińscy tacy.
Czytelnik.
A, czyli to tacy, do których nic nie dociera, oni tylko swoje.
Tak, tak, tak.
No,
Panie nie weszły do baru Wiejska Miejska, bo po ukraińsku
Dobry, tak.
Panie Borysie, panie Borysie, sekunda. Sekunda. Darek, Darek, pan. Napiszcie do mnie, Dużo wam odpowiem. Proszę bardzo.
Tak wyglądają kulisy wielkiej polityki. Usłyszałem głośno
Dobrze.
i tak nagrałem, on już dzwoni na policję.
No wiesz co mi może?
No trzeba nagrywać. Uciekał, uciekał ode mnie, czyli boi się kamery.
Bardzo fajnie. Kamera mówi prawdę.
Nie, bo może policja przyjedzie. Nie, przyjedzie, będą...
No ich tu pełno, to co to za problem tu wejść do tej budy i poprosić.
No, a, a o co poszło oprócz, oprócz tego, że...
Ja zaczepiłem, powiedziałem, że...
O to, że przechodził i że się nie wstydzi w ogóle przechodzić koło Polaków.
Aha.
Taki tak. człowiek, który w Sejmie głosuje na antypolskie w ogóle ustawy.
Aha, aha, aha.
Za pomocą Ukrainie na przykład.
Bo tam widziałem, Budk, Budka był, Budka był ten...
Powiedziałem mu, że jego imperium się skończy kiedyś, a spotkamy się w piekle.
No. A no coś o Imperium słyszałem. Tak, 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 tak.
Spotkamy się w piekle. On mówi mi o niebie. O jakim niebie?
Ale jak Hesenduk może mówić o, o niebie, no?
Nie.
A co za znaczenie ma to?
Niebo to on ma teraz.
To jest wszystko błoto, to są wszystko żygowiny.
Niebo to oni mają teraz.
Jakby nie były, to
Niebo to
Niebo to
by się nie
mają
mają teraz,
dostali.
Tak.
dokładnie.
dokładnie.
Teraz mają to.
O pan
Później będzie tylko piekło. <laughs>
Będzie piekło.
Bardzo dobrze powiedziane. Teraz się czują jak w niebie i czują się bezkarni.
Tak. I czasami ktoś im to uświadamia i ich to denerwuje.
No tak.
Bo po niebie,
No do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
bo po niebie już nie ma nieba.
Chodź do mnie ze mną w klatkę, chodź, metr kwadratowy.
No dobrze. Ja uważam, że wszyscy ludzie, którzy spotykają posłów, powinni ich po prostu łajać od najgorszych.
Tak właśnie
Oni powinni czuć nas oddech, oddech.
Może łajać to najgorszych nie, bo tutaj musimy,
Czuć presję.
Ale uwaga, oni są najgorsi.
ale powiedzieć,
Oni są
zranić ich, ale nie,
nie obrazić,
najgorsi.
nie ranić ich prawnie, o, żadnej podstawy prawnej, w sensie oskarżania, nie oskarżania, oskarżania.
nie obrazić. Oni by chcieli, oni by chcieli, żebyśmy przeklinali czy coś. Nie, nie.
Nie, nie przeklinać, tylko że patrzymy na to, co
Nie, żeby mieli świadomość, że nie zgadzamy się.
Że nie lubimy ich.
oni robią, nie?
Że się nie zgadzamy, że wiemy, że wiemy, że oni robią to, co robią i to jest złe dla
Przynajmniej tyle, przynajmniej tyle, nie?
Oczywiście.
nas, według nas.
A wiecie, że tutaj to oni okupują tego czytelnika i tak dalej, czy prawda?
No. Kurwa, we mnie wszystko, przepraszam, odsiedzi.
No.
Tak, tak, tak.
Im się wydaje, że tutaj wszyscy siedzą na, że tak powiem, sami swoi, a tu dzisiaj się okazało, że nie siedzą sami swoi.
Sami swoi. Że inaczej tak jest.
Znaczy swojsi siedzą.
Dobra, nie, nie będę tu nagrywał pana twarzy, bo jeszcze, bo żyjemy w, pod okupacją.
Nie ma potrzeby. Dzięki serdecznie.
No, ale byłem świadkiem, ja jako Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego zaobserwowałem dialog między Polakami.
A posłem.
Między Polakami
Po, no, on chyba też jest po, po, Polakiem.
A posłem. Czerwiński, a to ten Czerwiński, bo ja go nie przybliżcie mi tego Czerwińskiego, bo go nie znam, a...
No i niestety zabrakło mi
Kierwiński. Kierwiński.
Te, o, a Czerwiński, to tak.
dialogu, bo gość się zmył.
To ja słyszałam.
Gość się zmył, nie?
Wybaczcie, emerytka.
zdążył prawdopodobnie
No.
Ale mądre słowa, że oni powinni poczuć oddech.
zadzwonić po służbę.
We mnie to aż wszystko chodziło. U mnie serce tak zagrzmiało.
Oczywiście.
Dostałem arytmii serca, jak ich zobaczyłem, szczególnie tą, tego łysego, przepraszam, skurwysyna, którego po prostu nie znoszę.
Tak, tak, tak.
Słuchajcie, gdyby dzisiaj była Serbia, powrót do lat dziewięćdziesiątych i możliwość rozliczenia, to bym był pierwszym, który wykona taki wyrok na Budce, na Schetynie, na Tusku, na kilku, no już nie będę, bo jest ich masa.
Oni najpierw
Ale to nie byłoby nie czekanie na sądy, czekanie na, czekanie na jakieś rozprawy, udowadnianie, czy ten jest winny, czy ten jest niewinny, czy ten ma jakieś prawa, czy ten nie ma praw. Ci ludzie są odpowiedzialni za rzeź. A gdzie są dzieci, które popełniły samobójstwa, jak kazano im szmaty nosić? Co zrobiono z kulturą krajów słowiańskich? Co zrobiono z ludźmi chorymi tak czy Chorymi pod respirator czy nie pod respirator.
Mój mąż yy, po...
Przepraszam bardzo, co, co za poróżniono rodziny, prawda? Ojciec z synem nie siada do jednego wspólnego posiłku, matka z córką też nie. Stali się wrogami. Czyja to wina? Nasza wina? Nie. Propagandy, która została rozsiana jak grzyby po deszczu. Kto za to jest winny?
Myślę, że my powinniśmy zmienić władzę po prostu.
Degradacja, degradacja środowiska, cześć Mareczku, degradacja środowiska społecznego. To są ścieki, które się wylały na nas, a my się w tym kąpiemy. Cześć! <laughs> Dotarłeś z Krakowa. <laughs>
Dobra, ja lecę. Dzięki za
Nie wiem, czy nie dobrze zostać, bo policja może...
dobre słowo w stosunku do tego posła.
Nie, oni nie przyjadą, bo tu za dużo się nie zadziało. Tu nie było gruźb przede wszystkim.
<laughs> Ale, przez,
Nie padły groźby.
I są nagrania, mamy nagrania.
ale im, im, to, im to wystarczy.
Polaku, spójrz, dokąd ty zmierzasz, gdzie twoja godność się poniewiera. Pragniesz być wolny, więc nie uciekaj. Znajdź sobie siłę, wracaj, nie zwlekaj. Hej Polko, powiedz, co cię tu czeka? Czy widzisz w sobie jeszcze człowieka? Pomyśl o sobie, bo czas ucieka. Znajdź sobie siłę, wracaj, nie zwlekaj. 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 Polska umiera.
Polska umiera. Polska umiera. Polska umiera. Polska umiera. Polska umiera. Polska umiera. Polska umiera. Polska umiera. Polska umiera.